Oczyść je, niech Twój święty duch dziś ogarnia mnie.
Robimy polowanie na wywiady. Kochani, tutaj mam obok siebie siostrę Urszulę. Ona na pewno też nam powie, jak się dzisiaj wstało, jak się dzisiaj żyje.
Rewelacyjnie.
A coś więcej?
Bardzo dobrze się czuję i zapraszam wszystkich na poranny trening.
Czyli siostra jeszcze jogging z rana uprawia?
Oczywiście, że tak. Czwarta trzydzieści.
Jezu najsłodszy. Jakie to trzeba mieć zdrowie, słuchajcie. Kuńskie zdrowie. E, tutaj jedzie wózeczek. E, kto tutaj tym razem?
Ignacy.
Ignacy, co porabia?
Ogląda bajki.
E, siostro, powiedz to, że to jest, że to jest niezwykłe. Ci, którzy to będą oglądali, bo przy, przy tym mikrofonie jest e, kamerka. E, I jak na przykład mają tam dwoje, troje dzieci, czy tam czworo, siedmioro i dwanaścioro, e, to żeby się nie, nie bali iść na pielgrzymkę.
Oczywiście, że nie, bo jest tutaj mnóstwo rąk do pomocy. Ja nieraz już doświadczałam z mężem tu pomocy od innych, także tu się nie ma co martwić. Czasami nawet tęsknię za dziećmi na pielgrzymce, bo ktoś je po prostu przytula do siebie i ich nie ma.
No widzicie, wystarczy, wystarczy odrobina odwagi i y, można naprawdę cudownie y, też przejść właśnie z wspaniałą czwóreczką dzieciątek i piąteczką i szósteczką. Do szósteczki to gdzieś tu idę. Gdzie jest szósteczka? Idzie brat Rafał. Idę go tu łapię. Jak się idzie tym razem?
Fantastycznie.
Y, proszę tutaj powiedzieć naszym braciom, siostrom, którzy będą to, to oglądali, że jak mają sporo dzieci i zastanawiają się, co ze swoim czasem zrobić, to że warto wakacje spędzić na pielgrzymce.
No warto spędzić na pielgrzymce, bo tu jest, no super jest. Jest miła atmosfera, w ogóle przewodnik, rewelacja, fajnie.
Dobrze, żeby nie było, że ja tego nie podpowiadam tutaj bratu, żeby mówił, on tak mówi od siebie. Absolutnie super. Bardzo się, kochani, cieszymy, że są oczywiście dzieciątka, bo sam Pan Jezus powiedział, co siostro, pozwólcie dzieciom
Przyjść do mnie. Przy...
i nie zabraniajcie im.
Nie zabraniajcie im, tak.
Tak jest, super. Idzie brat Grzegorz z małżonką. Yy, małżonkę pytać. Yy, małżonko. <laughs> Idzie siostra Natalia, idzie yy, śpiewając. Yy, jakbyś tak zachęciła człowieka, który tak nigdy nie był na pielgrzymce, yy, no i tak mu się za bardzo nie chce, jest leniuchem, żeby poszedł.
No ja bym chyba powiedziała, że to jest super czas takiego wspólnego spędzania z teoretycznie obcymi ludźmi, ale tak naprawdę jak z rodziną. Więc same plusy, a jeżeli chodzi o śpiewanie, to ja mocno zachęcam. W zeszłym roku miałam przerwę i nie śpiewałam i szło mi się najgorzej. Więc polecam śpiewać, trochę łatwiej się idzie, no i jest jakaś rozrywka.
Super, bardzo thank you. Jak tam, bracie, się idzie?
Dobrze się idzie, spokojnie, <laughs> powoli.
Spokojnie, powoli powiedział. Nie, to nie było powiedziane, bo jak brat lider usłyszy, że idziemy powoli, to włączy czwarty bieg i będzie zadyszka. Wojtek, jak tam wczoraj z myciem?
Bardzo dobrze.
Wszyscy się umyli?
Nie wszyscy, bo reszta w domach się umyło, ale wszyscy zdążyli.
Super, nasz dozorca, y, y, młodszy dozorca y, sanitariatu i pryszniców zaprasza oczywiście do mycia. Kacperek, chcesz coś powiedzieć?
E, nie wiem.
Jaka drużyna y, piłkarska jest najlepsza na świecie?
Radomiak, Radom!
Jeszcze raz, to z klaskaniem teraz.
Radomiak, Radom!
O, kogo tu jeszcze zmaltretujemy? Kogo tu jeszcze? Wszyscy odwracają głowę, nie chcą nawet patrzeć na mnie. Idzie siostra Basia. Yy, a tylko, że ja nie mogę się tutaj do, do, dostarczyć. Jak tam, siostro, sprawa sanitariatu naszego? Strat w ludziach nie mamy, a jak ze zdrowiem pielgrzymów naszej grupy?
Powiem tak, nie jest źle i myślę, że będzie coraz lepiej. Pa- już są nasi pątnicy przygotowani, wiedzą, jak zadbać o nogi i wiedzą, gdzie jesteśmy, żeby, że służymy pomocą.
Wielkie dzięki dla naszych sióstr i braci medycznych, na ręce siostry Basi, siostry Marzeny, naszych ratowników, bo wczoraj siedzieli sporo i wiemy, że to jest wielka, wielka samarytańska posługa. Kogo tu jeszcze zwerbujemy? Kogo tu jeszcze? Kogo tu jeszcze? Uważajcie na krawężnik. Dobrze, no to teraz coś zaśpiewajmy.
Raz, dwa, jeszcze raz. Ciągle wytrwale iść coraz dalej. Krok, krok, za krokiem krok. Tchu brak, bo długi szlak. Lecz tam u kresu dróg czeka nas matka, czeka nas Bóg. Ty mi swą podaj dłoń. Krok, krok, idziemy doń. Raz, dwa i jeszcze raz. Ciągle wytrwale iść coraz dalej. Krok, krok, za krokiem krok. Tchu brak, to długi szlak. Lecz tam u kresu dróg czeka nas
Jak się idzie?
Bardzo dobrze.
<laughs> Zygzakowato.